W ogóle mi tej godziny chyba cofnęło z gry.
Ej, no to y, mogę, bo ja już jestem przygotowany. Ja jeszcze jeden przycisk i ja się tym zajmę.
Już puściłem, już puściłem. Już puściłem O B S a, leci nagranie. Ty, Tirek, chce, chcesz, chcesz rogalika?
No i, do, i co, już banować? Już mogę?
Tircio, chcesz rogalika?
Pi, pircio, pircio, piścio.
Pierdalaj ty.
Chcesz rogalika?
Oje, jaki język, ej. Teraz to pokazałeś, że jesteś męski.
Ty, a lizaczka chcesz?
Dobra, nie, nie ma co się z nim przekomarzać. My cię ładnie żegnamy, pożegnaj się ładnie. Całuski, papa.
Poczekaj, ja się, ja się jeszcze z nim pobawię trochę tutaj.
Do widzenia.
Ale już mam komendę przygotowaną, no.
We, weźcie z niego rogala zróbcie. I pod mikrofon podczepcie.
Ja się jeszcze z nim pobawię. Tu.
Dobra, wstrzymam się jeszcze z tym. Ty, gdzie on jest?
Patrz, umiesz latać, widzisz?
O, zyskałem władzę nad pociągiem.
Umiesz latać, jesteś prawdziwym superbohaterem.
Dziękuję.
Super.
Dostanię super bana w nagrodę.
Puszczaj! Nie, nie trzymajcie mnie.
A, a czemu?
Dawajcie pociąg, niech mi go pociąg go potrąci.
Patrz, jego auto lata.
Tu, turbo doładowanie!
Pójdź go.
Leci! Leci Need for Speed normalnie!
Pierdalajcie gnoje jebane! Pierdalajcie gnoje jebane od mojego auta.
Błagam, powiedz się, że ktoś to na serio nagrywa.
Jakie... Weź się dziecko, ogarnij, nie przeklinaj tak ostro.
Leci!
Za mały jesteś.
Rodziców nie masz w domu, że tak przeklinasz.
Wypierdalać ode mnie jebane gnoje.
Powiem już tej mamie, znam twoją mamę.
O, jaki język.
Jaki język.
Oj, będzie sławny na YouTubie.
Jaka męskość.
Pod...
Nie no, to, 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 to pobije rekord wyświetleń w dwie minuty.
Kur... Kurde, muszę drzwi otworzyć.
Nazwij to... Ym, nazwij to dzieciak Marejdża
O mój Boże, jakie słowa!
Co wy zrobiliście?
na serwerze Garry's Mod i będzie.
Popsuliście, weźcie to usuńcie. I... No co <laughs> weźcie? Pociąg mi wykoleił.
Chodź młody, idziemy na wycieczkę.
<laughs>
Chodź, idziesz na wycieczkę z wujkiem kartoflem.
Ej, ale serio, usuń, usuń to, bo tu blokuje tory.
Wypierdalaj gnoju.
Nie, nie mów tak mi.
Język młody, język.
Masz pewnie jedynkę z polskiego.
O mój Boże, jakie słowa!
O Boże, to też bana. Ja chyba niedługo stworzę większy pociąg, bo ten jest za mały. E, w tyłek mu to wstać, w tyłek mu to wstać.
Pierdalam z tego gównianego serwera.
Ej, dupę, w dupę, właśnie.
<laughs>
Pierdalam gnoje.
<laughs> Już jest.
Tak, tylko... Tak, tylko nie, tylko nie mogę mieć dwóch siedzeń.
No to papa, żegnamy. Kurwa mać, nie zdążyłem.
Co, uciekł?
Wyszedł w tym momencie, kiedy chciałem mu dać bana.
Uciekł?
Uciekł.
No nie możesz się, bo jest jedno miejsce. Ten se chyba.
Nagrywałeś to? Nagrywałeś to?
Ta.
Ha.
Zajebiście.
No i ma bana.
Dziecko gra w Garry's.
A, w, a, wlepiłeś mu, dobrze.
No i jest.
Nie, no bardzo dobrze. Właśnie, e, właśnie, jaki kanał?
Może niektórzy może pójść w ślady stój zacząć ruchać
Ta, ma, ma,
Ej, czekaj, jak się
matkę.
ma swój kanał, gdzie, gdzie na to puściłem taki zjebany filmik.
nazywasz? Czekaj. Ja tak zrobię, żeby mógł twój swoje się do niej schować do mojego.
Puściłem tam zjebany filmik, jak e, troluje Fo tego Huntę chyba.
Tylko trzeba wtedy przypomnieć, jak to...
Z Foxem.
Ej, Zbychu. Zbychu, słuchaj, weź, e, ja ci zaraz dam uprawnienia do tego.
Dobra, zaraz wracam.
Zaraz dam ci na chwilę.